Cześć. Dzisiaj brałam udział w pierwszym module warsztatów kursu Odkryj siebie prowadzonym przez Sonię. To była petarda. To była petarda, to była moc emocji. U mnie łez, gdzieniegdzie pobolało, ale jest już kilka godzin po. Kurs się skończył o godzinie u mnie 11, bo ja jestem w UK. Jest w tej chwili godzina 19 i nadal czuję pieczenie, taki rodzaj pieczenia tutaj w zatokach. Nie wiem, czy to było od tych łez, czy po prostu jeszcze to się, no na pewno to się dopiero zaczęło przerabiać. Jeśli masz ochotę, jeśli słuchasz mojego nagrania jeszcze przed kolejnymi modułami, przed końcem tego kursu, nie czekaj, wejdź, weź udział, bo to naprawdę jest magia. To, co się dzisiaj działo, to, co ja widziałam w głowie, to w ogóle jestem <laughs> pełna w ogóle podziwu dla Soni, że takie coś poprowadziła, dla tych ludzi, którzy byli również ze mną. No to jest naprawdę sztos. Tak więc jeżeli jeszcze raz się powtórzę, jeżeli masz jeszcze okazję uczestniczyć w kolejnych modułach, zrób to, a nie będziesz żałować. Pozdrawiam.